Cześć kochani, tu Droga Duszy. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie dedykowane dla każdego znaku zodiaku z serii trzech kart. I tym razem zrobimy coś na uczucia, co Was dzieli, co Was łączy i na czym się skupić. Coś w tym stylu, zobaczymy, co nam karty chcą pokazać. Słuchajcie, dzisiaj mam turystyczne warunki, może być trochę głośno, musiałam się na jakiś czas przenieść, um, więc nadaję ze strychu, słuchajcie. Klimat jest fajny, ale <laughs> zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie się, jak to się uda. E, dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że jesteście, e, za to, że czekacie za czytaniami. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to oczywiście mail do mnie jest duszydroga małpa gmail kropka com, jest w opisie filmu. Natomiast jeżeli nadal chcecie wspierać mój kanał, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję, to również w opisie filmu jest link do Buy Coffee tu i możecie mi postawić kawkę. Dobra, słuchajcie, zaczynam. <clears throat> Szybkie, szybkie takie przesłania, chociaż wiecie, u mnie to tam różnie, jak się rozgadam. Boski opiekun dla Was, jeżeli chodzi o uczucia. Nie denerwujcie się ani dziś, ani wieczorem, ani w ciągu dnia, bo ścieżka, którą idziecie, zaprowadzi Was dokładnie tam, dokąd ma Was zaprowadzić. Więc dokąd zmierzacie, jesteście na jakiejś drodze uczuciowej, emocjonalnej. Ważne, żeby nie działać pod wpływem nerwów, żeby nie było konfliktów, a będziecie cały czas prowadzeni. Dobra, to taki wstęp. I teraz zobaczymy, co chce być powiedziane dalej. Co tu jest? Co Was łączy w takim razie? Co Was łączy z osobą, o której oczywiście myślicie? Co Was łączy? Jeszcze nie. Jest, pokazała się śmierć, więc jakieś odrodzenie, zakończenie i odrodzenie. Co Was łączy? Co Was łączy? No, jest duchowe połączenie, słuchajcie. Może być miłość jak najbardziej, uzdrawianie relacji. Um, najba- jak najbardziej połączenie, miłość, duża miłość. Ale może być, na razie jest rozstanie, może na razie jest brak kontaktu, ale coś być może się odradza, bo mieliśmy w tle tą śmierć, która chciała wyskoczyć. Co Was dzieli w takim razie? Co Was dzieli? Uuu, tajemnice. Dzielą Was tajemnice, niejasności, może strach, może lęk, może pewne niewypowiedziane słowa, które muszą paść. Yy, może właśnie coś nie zostało powiedzi- powiedziane. Yy, może nie było odwagi, może był właśnie strach, lęk.
Konflikt, rywalizacja, a to była tylko maska, żeby nie powiedzieć czegoś. To było być może wyrazem strachu, znaczy spowodowane strachem. Pewien konflikt był powodowany strachem przed właśnie wypowiedzeniem pewnych słów, opowiedzeniem się, jakby wyznaniem prawdy, może miłości, może uczuć. A jest tutaj głębokie połączenie, drogie barany, i pewnie będzie trzeba tu popracować z tym, bo to was dzieli. Jakby stoicie po dwóch, wy się razem obserwujecie i obydwoje wyjdziecie do tego samego księżyca. Księżyc jest oczywiście kartą bramy i trzeba to pokonać. Trzeba to pokonać, wyjawić te skrywane rzeczy, jakieś tajemnice, niejasności, bo to wam stoi na przeszkodzie, ale jakby być może zmierzacie w tę stronę, bo ta karta bardzo mi się podoba, szczególnie ten pomarańcz, może wprowadza was w tę ciem- ciemną stronę, w ten głąb, tę ciemność, ale to właśnie powoduje do tego, powoduje to rozjaśnienie, rozświetlenie, na, naświetlenie sytuacji. Tu wejdziecie w tę ciemność, żeby rozpatrzyć, co jest właśnie ukryte, co jest utajone. To jest odwaga, wejście z odwagą. Jesteście prowadzeni. Jeszcze nie. No i cesarz pokazuje się w tle i ktoś z przeszłości. Być może były partner, ale też myślenie o tej osobie tak z sentymentem. Dla niektórych oczywiście, bo pamiętajcie, tego nie powiedziałam, co zwykle zawsze regułkę mówię, że czytanie jest ogólne i bierzcie do siebie to, co z wami rezonuje oczywiście, a e, rolę sobie zamieniacie. No i czas oczywiście jest płynny, tak? Nie do każdego będzie wszystko. No w takim razie na czym się skupić? Na pozytywnej stronie, na właśnie rozjaśnieniu tych wszystkich spraw, na jasności, na wyjaśnieniu. Idźcie za tym przewodnikiem, który wam wskazuje, może to wasza intuicja lub ktoś wam coś podpowie, żeby wyjaśnić sprawę, znalezienie się w dobrym miejscu, w dobrym czasie, o dobrej godzinie, wyjawienie prawdy, odwaga, ale to z taką pozytywnym nastawieniem, z radością. Dokładnie, prawda, jasność, wyjawienie skrywanych rzeczy, nie utajnianie. Co tu mamy w takim razie? Królowa kielichów, równowaga. Tu jest stabilność, tu jest połączenie. To jest dla tych, którzy mają swoją albo bratnią duszę, albo taką bliską osobę, z którą świetnie nadają, nadajecie na tych samych falach i pojawia się właśnie to połączenie. Dobrze, zobaczymy sobie, o czym księżyc mówi. No, wyjawienie prawdy, komunikacja. Dzisiaj te karty chcą skakać same. Nie wiem, czy to wpływ tego miejsca.
Słuchajcie, herbatę mam tu przy sobie. Komunikacja, rozmowa. Może niektórzy muszą pierwsi wyjść z, z inicjatywą, żeby zainicjować taką rozmowę. Może to wy. Bo macie wszystkie jakby atuty. Możecie zacząć tę rozmowę, czy, czy wyjawianie, czy napisać, w jakikolwiek sposób rozpocząć wyjaśnianie spraw. Ale najpierw musicie posłuchać swojej intuicji, żeby, żebyście wiedzieli, czy w dobrym momencie startujecie z tym, co chcecie powiedzieć, bo jakby obydwoje chcecie się skomunikować, ale to jest w ukryciu, to jest w tajemnicy, to jest w podświadomości też. Może komunikujecie się też w snach. Słońce w takim razie, słońce. Jesteście prawie u celu. I zobaczcie, zaraz Wam coś pokażę, bo tu były być może zranienia, dlatego dla niektórych nie ma komunikacji, dlatego może być zerwanie, dlatego jest żal, smutek, tęsknota, ale mimo wszystko jest głębokie połączenie i trudno zapomnieć, pogodzić się z czymś, może tu są jakieś niedokończone sprawy. Tu jest ciężar, ale tu jest ta, taka też informacja, żeby przezwyciężyć ego, żeby nie, bo da się, da, dacie radę, jakby uniesiecie ten, ten ciężar, tak jak ten człowiek tutaj niesie, dojdziecie do celu. Tyle tylko, że trzeba być wytrwałym. I co chciałam Wam pokazać? Zobaczcie. Te dwie osoby <clears throat> e, idą, idą do przodu, nie poddają się. Ta osoba oczyszcza tu teren e, kadzidłem, a e, ta niesie z sobą, ze sobą ciężar, który musi zrzucić i wchodząc tutaj właśnie, tu oczyszcza się. Tu jest głębokie oczyszczenie. Także wejście do wnętrza, zrzucenie tego balastu. Tu jest, są rzeczy do wyjaśnienia, a żeby mogło nastąpić to szczęście, radość, spełnienie. No dobrze. Jeszcze weźmiemy sobie tak radę. Myślałam, że tylko trzy, ale zrobimy sobie rada. Rada dla baranów. Nie siedź we wspomnieniach, nie siedź w myśleniu, w zastoju. Zrzuć ten balast wreszcie, wyrzuć to z siebie, powiedz, co ci leży na sercu, czy z czym jest problem, bo tu takie siedzenie i zamartwianie się i myślenie właśnie o byłym partnerze, czy kimś bliskim, bo to może dotyczyć równie kogoś bliskiego, kogoś z rodziny, jakiegoś połączenia, tak, rodzinnego, przyjaciel, przyjaciółka, przyjaciółki, obojętnie. Nie siedź w tym. Skorzystaj z tej możliwości wy, wyznania czegoś, wyjawienia prawdy, nie wiem, wyrzucenia z siebie żalu, smutku i pogodzenia się, bo tu może być pogodzenie. Ale zobaczymy, co tam jeszcze w trawie piszczy, dla niektórych oczywiście. Co się pokaże, to mogą być dwie różne, odrębne rzeczy.
Jakieś spirytualne ataki, może właśnie karma, tak? Może zderzenie się z jakimiś demonami. Może coś trzeba było odpracować, dlatego jest to rozstanie. I takie rozgrywki, może właśnie ta druga osoba, a to jest też ego tu się pokazuje, tak? Może właśnie to jest takie testowanie dla niektórych, analizowanie, zbyt dużo wchodzenie w umysł, też siedzenie właśnie w tych czterech kielichach i przemyślanie, co kto zrobi, jak się zachowa, albo jak, jak to rozegrać. Tu trzeba po prostu zadziałać. Ale mogą tu być właśnie takie, <clears throat> może w snach takie ataki, takie przychodzenie. Ale to jest też, może być karma, jak najbardziej. Coś jest do, albo było do odpracowania. Prosto, ja to przed chwilą powiedziałam, prosto w twarz, tak? Trzeba coś yy, powiedzieć, coś wyznać, jakąś prawdę, bo może coś zaszło, jakaś sytuacja, nad którą się natknęliście lub coś jest niejasnego do wyjaśnienia. Yy, trzeba to prosto, prosto wyjaśnić, prosto w twarz. Yy, ktoś obserwuje, mm, możecie dostawać jakieś niewyjaśnione telefony, głuchacze, z, właśnie tak jak tu jest napisane, z nieznanych numerów. Bo ktoś, ktoś was obserwuje i to może być właśnie ta osoba, ale niekoniecznie, tak jak powiedziałam, bo to nie musi się z tym łączyć. Są jakieś opóźnienia, przeszkody, jakieś problemy na drodze, czyli to ma swój czas. Dlatego też jest powiedziane, nie denerwuj się. Nie denerwuj się, jesteś prowadzony, prowadzona. Wieża. Jesteś bezpieczny, bezpieczna. Być może ta osoba jest odosobniona lub wy, ale jest tutaj odcięcie. Dla większości może nie być w ogóle kontaktu. Albo jakiś taki sporadyczny, ale to świat tak zarządził, bo to dla jakiegoś bezpieczeństwa. Może twojego, może twojej osoby, albo dla waszego wspólnego komfortu, bo coś musiało się zadziać. Albo musi się jeszcze zadziać. Mężczyzna, tak. Logika, świadomy umysł. Ta osoba jest od was odseparowana w jakiś sposób. To jest dla tych osób, gdzie taka sytuacja zachodzi. I to jest właśnie dla waszego zdrowia, czy wspólnego, czy tej osoby, czy wa- waszego, do uzdrowienia, bo być może coś trzeba było sobie przemyśleć. Słuchajcie, może nad czymś właśnie trzeba było się skupić, popracować. No i podsumowanie zobaczmy sobie. Już wam czytam. Tylko słuchajcie, czy ja tu mam? O, mam. Mam, mam, mam. trzydzieści pięć. No przy tych moich przenosinach to nie wiem, czy wszystko zabrałam.
Podróż życia. Wspomnienia, przeżycia, rozwój. Yy, widzimy małego słonia podróżującego balonem wysoko po niebie. Mieszka w swoim pałacu na pokładzie. Światła i gwiazdy wskazują mu drogę w podróży życia. Czy zrzuci gdzie, zarzuci gdzieś kotwicę? Nikt nie wie. Karta jest od, odzwierciedleniem naszej własnej drogi przez życie. Jak projektujemy naszą osobistą pielgrzymkę? Zebraliśmy już wiele cennych wspomnień. Jest ich tak dużo, że zapełniają już duży zamek, a mimo to jest jeszcze miejsce na więcej. A nasza podróż, podróż jeszcze się nie skończyła. Zobaczymy nowe doświadczenia, yy, zdobywamy nowe doświadczenia, poznajemy innych ludzi, przeżywamy ekscytujące przygody. Światło gwiazd wskazuje nam drogę w przyszłość, a zakończenie pozostaje otwarte. Więc tak jak tu było powiedziane, ktoś, coś, siła was prowadzi, nie denerwujcie się. To wszystko zmierza tam, dokąd ma zmierza, zmierzać, bo cała sytuacja jest jeszcze otwarta. Jeszcze nic nie zostało, wiecie, zamknięte. Żaden e, klamka nie zapadła jeszcze. Zobaczymy sobie z duszą podszyty. Dlaczego mamy w zwyczaju wierzyć, że się nie uda, zanim cokolwiek rozpoczniemy? Dlaczego mamy w zwyczaju komplikować sobie życie? Każda zmiana niesie ze sobą pewne ryzyko, niepewność, strach. Zamiast myśleć o tym, co chcesz zrobić, powinieneś wstać i to zrobić. Pamiętaj, że czas nie będzie czekał na nikogo z nas. I tym akcentem kończę to dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że coś słyszeliście. Jeszcze nie wiem, jak to wyszło, dopiero odsłucham, ale tak czy tak wstawię. No i co? Słyszymy się i widzimy w następnych czytaniach. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. I mam nadzieję, że takie czytania Wam się nadal będą podobać. Buziaki, pa pa!